Nigdy nie lubiłam kus. Diabelskie oczy. Wiesz, że niektórzy uprawiają z nimi seks?
Nasza obrona jest świetnie zorganizowana. Zbrojni umazali miecze w soli i gównie.
O matko, to jest lepsze od seksu.
Przemienił je w mrówki. Kazał im jeść gówno.
I chcieli poznać kogoś, kto widział papier toaletowy.
Czym do cholery jest papier toaletowy?
Słyszałem, że masz w posiadaniu wielkie karpackie transmisyjne lustro.
Papier toaletowy.
Prorok Mahomet, spokój jego duszy. Prorok Mahomet, spokój jego duszy.
Płonące diabelskie gówno spadało z nieba.
Coś nie tak?
Wszystko jest dobrze.
Wszystko w porządku.
Byłeś taki samotny.
Teraz pora na twoją nagrodę.
Co mi powiesz, Trevorze? Powiem tyle, że nie cierpię wszystkiego i wszystkich, więc wyżłopię piwo uważone na ścierwie starego barana. Potem wetknę swojego małego fiuta do zdechłego w rowie psa i zrobię małe bękarty czy coś równie głupiego, bo jestem kretynem.